To jest takie miejsce 10 minut od mojego domu. Takie rondo, tutaj ten, samochody, ruch, trochę hałasu. A tam, jak się idzie w tamtą stronę, to tam jest taki ładny, piękny deptak z widokiem na góry. W ogóle wygląda jak promenada. I tam sobie lubię czasem chodzić też. No i właśnie na tym deptaku takie urządzonka do ćwiczeń. Przed chwilą wypróbowałem niektóre z nich. W zasadzie przydałaby się jakaś instrukcja obsługi, jakiś opis ćwiczeń może. No ale to nic, ja idę tam, a tam daleko widać góry. Naprawdę. Naprawdę to jest tak ładnie. Wychodzi się 10 minut z domu i od razu ma się piękne widoki i jakiś kontakt, powiedzmy, z naturą. Doszedłem do końca deptaku, na dole cmentarz. Tam daleko poligon przemysłowy, w tle piękne góry. Tam ludzie chodzą, spacerują dużo. To jest właśnie deptak, a tutaj jest dalszy ciąg deptaku, ale ponieważ to jest na skarpie i ta skarpa grozi się obsunięciem, no to zamknęli tę część tego spacerniaka i to już tak ze 2 lata, że nie wolno tu chodzić. Już się zbliżam do tego poligonu przemysłowego. Oczywiście cały czas go z góry widzę, na dole ogródki działkowe, a idę dalej, jak widać tutaj i tutaj chodzą ludzie, głównie są to starsi ludzie, tak jak ja. No tutaj jest wszędzie zarośnięte, więc z tej skarpy nie widać, ale znalazłem takie okienko i proszę, jak tam ładnie widać. Tam po lewej stronie, teraz schowane za drzewami, tam jest fabryka Volkswagena, właśnie też wyrzucona kompletnie poza miasto, właśnie na takim tym, na dole te same ogródki, w tle piękne góry. Tutaj ten budynek to jest biblioteka Nawary, całkiem niedawno wzniesiona, ale tu proszę bardzo, w ogóle w środku miasta ogródki działkowe. To właśnie takie jak było widać tamte w środku miasta. Jak ci ludzie sobie pójdą, to ja tam dokładnie przeczytam, co to jest, ale to są miejskie. A to fajne, bo to też edukacyjną funkcję spełnia, bo jest opisane jeszcze szpinak, tu rośnie. A to jest fajne, bo to spełnia też funkcję edukacyjną. Jak widać, tu rośnie szpinak. Tam cebulki jakieś kapustne, jakieś boby i to wszystko ładnie opisane. Wszystkie kwiatki są pięknie opisane. Pan mnie właśnie zaprosił. Powiedział, że mogę wejść spokojnie, że nie ma żadnego problemu, żebym to oglądał. A tutaj mamy, proszę bardzo, kardo.
Qué guay! Me gusta la idea. Es muy buena. Pan powiedział, że to jest ten, że to jest ogródek dzielnicowy, taki wspólny. Bardzo ładne. <clears throat> To właśnie alcachofas albo cardo, sam już nie wiem. Truskaweczki, wszystko opisane w dwóch językach. Bardzo ładnie, a tu strach na wróble. I takie dalej. A to są acelgi, czyli właśnie boćwina, buraki naciowe. One takie sobie tutaj wyrosły, ale myślę, że są smaczne. No to pogadałem sobie z panią. Pani bardzo chciała ze mną pogadać. A tu proszę, jakie ładne w szklarniach sadzoneczki. Jakieś małe. Takie mniejsze, większe. I jeszcze takie. Cały ten teren to podarowało sąsiadom, że tak powiem, Urząd Miasta i Urząd Miasta. I Urząd Miasta także finansuje te wszystkie urządzenia drewniane i wszystkie inne, jakie tu są. A ludzie przychodzą i pracują. Jedni bardziej zaangażowani, inni mniej. Pięknie kwitnie bób. Proszę bardzo. I nawet trzmiel tu jakiś lata. Żywi się liśćmi bobu. Takie ładne. O. Czyli można. Cebula. Bób. Wszystko ładnie opisane. Ludzie mogą tu przychodzić, mogą sobie brać co chcą. Jak przyniosą nasionka czegoś, to też mogą coś zasadzić, mogą tu pracować. Pani powiedziała, zapytała się mnie, skąd jestem. Powiedziałem, że z San Juan i że to nie ma sprawy, jakbym chciał, to też mogę sobie przychodzić. Oczywiście nie będę tu przychodzić, bo mam parę innych rzeczy do robienia. Hasta luego, gracias! I tu taki brokulik malutki. I tu drugi brokulik malutki. A tu już takie większe i ładniejsze. Pan mi powiedział do widzenia. W ogóle tu tak bardzo miło. I ja sobie już idę, jeszcze pokażę tylko, co tam jest na tablicy napisane. A tu takie ta budka jeszcze. Tak wygląda.
To prowadzi jakieś stowarzyszenie tak naprawdę, no ale generalnie to finansowane przez Urząd Miasta Pamplony. Takie ładne miejsce. I generalnie ludzie tutaj widzę, że jest też zainteresowanie. Przechodnie patrzą, oglądają. Wszystko ładnie zorganizowane. Tutaj budka na narzędzia. Kompost. I jakoś widać, że nikt nikomu to nie przeszkadza. Nie ma na razie żadnego wandalizmu. Wszystko cacy. Idziemy oglądać bibliotekę. Taki jest ten budynek biblioteki. On jest wielki, ma parę skrzydeł. Tu jest taki deptak, a tam w tle dzielnica, a w zasadzie osobne osiedle, które się nazywa Baraniain. Tam kiedyś mieszkałem. Tak to wygląda z tej strony. Tam na dole sala, ludzie siedzą w środku, czytają książki, gazety. Można skorzystać z internetu. Można zajmować się naprawdę ciekawymi rzeczami. Pewnie sam się kiedyś tutaj zapiszę. I generalnie no taka architektura nowoczesna, ciekawa, mniej ciekawa. I tak to wygląda z tej strony. Tu jest taki dziedziniec. I to biblioteka i filmoteka de Navarra. I tam u góry też widzę są ludzie, więc nie jest tak źle z aktywnością ludzką w dziedzinie kultury. I tutaj się, no stamtąd przyszedłem, tu się kończy, tam jest chyba garaż dla rowerów, ten taki obły budyneczek, a tutaj to już jest inny budynek, już nie wiem co tu jest. Podejdę bliżej do garażu od rowerów. Tak, to jest garaż dla rowerów. Tutaj widać nawet, że ta blacha jest w takie rowerki piękne porobiona. A tu, ponieważ to jest też filmoteka, ta biblioteka, to tam w środku stara maszyna kinowa i deska z bezpiecznikami. To są też takie ładne przestrzenie. To są też takie ładne przestrzenie między blokami. Nowe budownictwo. Jakieś tereny zielone. Coś tu sobie kwitnie. Takie sobie, że tu można spacerować. Tam jakaś knajpka. Generalnie bez ruchu samochodowego. Jakiś plac zabaw dla dzieci tam dalej.
Oczywiście jakieś sklepy i tak dalej. Ale tak miło pomyślane, miło się tu żyje, podejrzewam. A tu sklep dedykowany tylko akwarystyce. I proszę bardzo, jakie akwaria. I tam w środku same piękne akwaria. A tutaj takie z koralowcami w środku i tam, gdzie jest Nemo, pływa nawet. I tutaj też taka przestrzeń między domami, deptak, sklepy, drzewka. Nawet ładnie kwitną. Przystanki autobusowe i tam dalej pusto, drzewka. Żeby nie było, że tylko beton, beton. Bo jak widać, to wszystko z cegły. Są w ogóle bardzo ciekawe założenia urbanizacyjne. Tak to wygląda tutaj. I tu sobie można wleźć. Tu jest takie patio ładne. Jakieś ławeczki, można odpoczywać. A tu balkony, ludzie mieszkają dookoła. I to cały ciąg takich właśnie budynków. Tutaj takie kolumnady. Nawet takie detale jakieś, że sufit drewnem wyłożony. A tam takie jeszcze jakieś takie zakamarki u góry. No bardzo ładnie to wygląda. I tak jeszcze na koniec, żeby to wszystko okrasić, to taki pomnik postawili. Nowoczesny. Nie wiem, co on tu oznacza, coś oznacza. I tam dalej domy. Ja idę do domu. Nie wiem, czy się coś wydarzy po drodze ciekawego. Wątpię.